Ja jestem Maks Maxi, no i dzisiaj będziemy oglądać, szkoda, że jest to tak szybki, um, um, satysfakcjonujące filmiki. O. No to możemy zaczynać od. Co to mnie tu mamy? Kurde, co to jest lód? O kurde, pa, pa, pamiętam jeszcze, jak byłem mały bardziej, jak byłem trochę bardziej mały, to, to jeszcze pa, pamiętam, mm, jak to dotykałem. Jak byłem trochę mniejszy. O kurde, co to jest? Co to jest? Nic nie rozumiem. Co to? Co to? Co to tam? Co to jest? A, dobra, co to jest? Patrzmy, co to jest. Co to? Sushi? No to co to? Aha, to jest ciasto. O kurde, ile jajek. Ujujuj. O kurde, ale ile jajek. Ale to jest satysfakcjonujące, nawet takie co jest satysfakcjonujące. O kurde, patrz to. O Jezu, jakie to czyste się robi. Takie brudne się robi, takie czyste. Co oni tu robią? Co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to jest? Aha, kapelusz. A to co? Mhm. Aha, ja to znam. A tam to co to? Aha, tak. Co to? Co to? Za gra jakaś. Czy Jumanji to jest? A to co? Aha, to jest jedzenie jakieś. Widać troszkę. Jak co na talerz daje? Aha, to chyba y, t, t, takie y, jajko sadzone, tylko że zmieszane. <laughs> Co to?
Bad things don't always happen to bad people.
O kurde.
Forces that be, please get this My hair's falling out with his kids.
Kurde, o kurde. To wygląda trochę jak serce.
His loving wife who won't
O kurde, ale, ale, ale ta maszyna musi być mocna.
More distant and shy while he's out there living a monotonous
Pieniądze wyciąga to? O kurde, ktoś te telefon komuś tam wpadł. Kiedyś.
Wouldn't care at all.
Kurde, co to?
If I asked nicely or politely, bit of quiet in my mind.
O fu. A to co?
Writing major big letters in the street,
Po co to? Nie wiem, po co to jest, ale jest satysfakcjonujące.
In the streets, baby.
Mm.
But I never get that I'm still
Kurde. Można tam schować y, jedzonko i kot ma coś do zabawy.
after this for this pain, baby.
Mój.
In the dark, but now I think I I can see clearly karma's lazy.
Co to ma być? Jakieś mydło czy co? A to co? Aha, ale to jest.
I can see clearly
A to może nie jest takie satysfakcjonujące. Ale to chyba będzie. O kurde, ale leci.
the time I'm wasting.
Mm, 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 mm.
I can see clearly now the karma's lazy.
Ach, no, mój dziadek zawsze tak robił takim nożem.
Jetzt schlachte ich noch ein paar Schafe ab, damit wir auch schön was essen, zu essen haben, um groß und stark zu werden.
Kurde, co to jest?
Noch ein bisschen Holz und Material.
To jest? Nie wiem po jakiemu nawet. Ja po, po, po niemiecku. O, mój dziadek zawsze tak robił aloes. Przed chwilą był aloes.
Glowing in the streets, baby.
O to co? No tego to ja nie znam. Co to jest w ogóle?
And if you do,
Kurde, ale on to cienko robi. Ja pierdzielę. Co to? O kurde. Trzeba być najlepszym na świecie, żeby takie coś robić. O kurde, ale to jest kozackie. A to co? Aha, śnieg, który stopniał, to co? Bo nie rozumiem. Co to? Mhm, mhm, bardzo piękne. Ale mi to pomoże. Ale nie jest satysfakcja. Ale to jest satysfakcja, widzicie. I jakby, jakby cały czas w tym samym miejscu to robiło. O to co? Butelki. Co to? Bo nie wiem. Mięso? Bo nie wiem. To też nie wiem, co to jest, ale... Co? Co to? Nie widzę, nie wiem, nie wiem, o co chodzi. A to, a to mięso, no to wiadomo. Mm, ale piękne, wiecie. Nie wiem, tego zjadł tego więcej, wiesz. Wiecie? To jest... Mi, mi to może nie smakuje, ale komuś innemu... Co to? Aha, to, to, jest, to jest to, co, co ta pani chyba skrobała. Chyba to. A tu do jajka. O co chodzi? Nie wiem. Włosy czy co? Kogoś. Aha, to jest dobre. Naleśniki bardzo cienkie. Maszyna robi takie coś. Po co takie maszyny jeszcze są potrzebne? Czy to można inaczej robić? Są lifehacki do tego. Ale trze- trzeba to robić takie coś. No to co? Ale ciasto, ale bym teraz jadł. Szkoda, że, że ja to oglądam. O kurde, ale to dokładnie tak się nie, nie zagina. O kurde.
O ja. Takim, takim czymś, te takie listki czekoladowe.
This week, colours. Purple.
No ale
Yellow.
Yellow, yellow. No, na, na czekoladowych tych czekoladowych um, listkach to zrobić, a to co? Co to jest? Aha, już wiem. E, na, na księżycu jest. A to, o Jezu. Żeby się koń nie utopił, żeby tsunami nie przyszło. Mm. Upadnij, proszę nie. Co? Ale to jest... A to co, lina jakaś? To co? Nie. Co to? A nie, to na ręce takie... Te, ja nie wiem, jak to się nazywa. Takie te, takie... Takie coś, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to się nazywa. To to. Ciasto jakieś. Aha, i z tego robią naleśniki. Mhm. Te takie cienkie. Co to ma być? No co to to? Mhm. Bardzo duże. Mhm, no. No i to się z tym teraz robi. No to co? Mleko i jakieś wiadomo coś wsadza. Się robi co? Mhm. Galaretka. Mhm, ale fajne. No to co? Nie wiem. No, I'm not. Co to? Aha, no. Ja też jestem trochę głupi. To druty. O, taką maszynkę to ma dziadek u mnie, u mnie w, u siebie w domu. To było zawsze takie fajne. No i znowu to samo. Mm. Nie wiem, po co to jest, ale może to są jakieś wielkie naleśniki. Chyba tak. No to co? Co to? Hmm. <laughs> To wygląda jak jakiś nos od kogoś. Kto nie ma nosu? Nosa. Nosa. Napiszcie w komentarzach, jak to się mówi. Bo ja coś mam z głową, nie wiem. A ten co tu robi? <coughs> Łapa pan. Nie wiem, czemu akurat w filmiku to się mi stało. Hmm.
Co to ma być? Ale lifehack? Coś bardziej life. State of survival, ja tego nie potrzebuję. Co on robi? Co tu jest? Nie wiadomo co. I co ona chce robić, jak ona w ogóle nie ma pieniędzy, żeby coś zrobić. Dobra, idziemy dalej. Co to jest? Aha. Odświeżają metal czy coś. Nie rozumiem. O, tu robią śrubę. Żeby się umiało wkręcić gdzieś. A to folia. O nie, to takie coś. To jest dobre. Że podobno... Aha, to u, u Chińczyków tak jest. O, to jest fajne. U Chińczyków tak jest. Aha. Jak jest niebieskie, to się jest zimno, jak jest zielone, to jest letnie, a jak jest czerwone, to jest gorące. A u Chińczyków tak jest, się chodzi w butach po domu, a i trzeba takie coś założyć, a jest tam czysto, jak nie wiadomo gdzie. Jakbyście byli w jakimś, nie wiem, nie wiem, ja nie wiem, już nic nie mogę do tego powiedzieć. A to jakieś kartony po chińsku znowu? Wszystko po chińsku, ja nie wiem. Czemu te wszystkie, te wszystkie satysfakcje pochodzą z Chin. Może nie wszystkie, ale większość. O, tu te też widać, że Chińczyk. Albo, no widać. A to to ma być? Aha, takie coś, nie wiem. Aha, to potem takie, że można zjeść, a potem, o właśnie, takie coś. Takie coś. Co to ma być? Jakieś kakao. No i jak wam się filmik podoba, to zostawcie suba i lajka. Mm, co to ma być? Mm. Mm. W następnym odcinku napiszcie w komentarzach, czy, czy chcecie, żebym jeszcze takie filmiki robił. Może jakieś satysfakcjonujące, może nie, ale jakieś, um, nie wiem, śmieszne filmiki może. Dobra, jak wam się filmik spodobał, to zostawcie suba i lajka. Um, a zobaczymy, co to jest jeszcze. Jak wam się filmik spodobał, to zostawcie suba i lajka. Um, widzimy się w następnym odcinku. Pa!